Cześć, tu Sylwia i Gerard z kanału Na Bogato przez Świat. Zapraszamy Was na kolejną część naszej przygody na Malediwach. A tak to wygląda, kiedy budzisz się rano. Jeśli nie oglądaliście poprzedniej części, to wylądowaliśmy po przylocie w resorcie OBLUExperience Ailafushi na Malediwach i zostajemy tutaj w willi na plaży przez 4 noce i już w tym odcinku ruszamy dalej na wyspę Dhigurah, czyli najpiękniejszą lokalną wyspę Malediwów. Goście przyszli się napić wody. Ależ tu jest rajsko. Ależ tu jest niesamowicie. Nie mogę mówić ciągle tego samego, ale po prostu jest niesłychanie. Niby w resorcie jest bardzo dużo osób, a tak naprawdę ich nie widać. To jest cała plaża, tutaj jest oczywiście rząd willi. Ktoś tutaj zostawił leżaki. Tam jedna osoba się kąpie w morzu. I to tyle. Błękitna woda. Przepiękna. O, tam są wille na wodzie, których nie braliśmy, bo w następnym resorcie, w którym będziemy mieli właśnie takie sztos wille z własnym basenem. Także zobaczycie jeszcze bardziej kozackie, na bogato rzeczy później. Restauracja. Ogólnie Sylwia bardzo lubi popcorn, a tutaj są dwie maszyny do popcornu czynne do 12 albo i całą dobę nawet, bo nie wiemy.
Całą dobę. Nie, całą dobę.
Całą dobę? No to elegancko.
Wszystkie inne zamykają, ale maszyny do popcornu zostawiają otwarte.
No, także Sylwia zjada po prostu takiej ilości popcornu, że szokers. No, wyszliśmy po lunchu, jemy popcorn. <laughs>
Dieta murowana w powrocie.
Tak. O, szykuje się Oktoberfest na Malediwach. Ale akcja. Kurczę, ale mam pecha, muszę chodzić w innych okularach niż moje ulubione Ray-Bany, bo niestety mi się zepsuły. Odesłałem je do Ray-Bana i mają mi je naprawić, znaczy już naprawili i wysłać, ale to trwa i trwa i trwa już 2 miesiące, tragedia. W każdym bądź razie chciałem wam pokazać, co tu się dzieje, a dzieje się tutaj Oktoberfest. I nie wiem, jak oni to chcą połączyć, ale jest Oktoberfest i piana w basenie. Także coś takiego mieliśmy, jak oglądaliście odcinek z Wietnamu na Phu Quoc. Tutaj powtórka.
To już nasze ostatnie chwile na OBLUExperience Ailafushi. Miejscu, które zaskoczyło nas spokojem, kolorami i tą wyjątkową atmosferą Malediwów. Każdy dzień zaczynał się tu od turkusowego nieba i kończył takim właśnie zachodem, jak z pocztówki. Choć to resort położony zaledwie kilkanaście minut od Male, czuliśmy się tutaj jak na końcu świata. Ale to dopiero początek naszej podróży. Za chwilę ruszamy dalej na wyspę Dhigurah, zupełnie inną, lokalną, bez luksusu, ale z prawdziwym życiem Malediwów. Chcemy zobaczyć, jak wygląda ten raj poza resortami, tam gdzie ludzie naprawdę mieszkają, a nie tylko wypoczywają. Patrząc na ten zachód słońca, trudno nie pomyśleć, jak szybko mijają takie chwile. Właśnie widzieliście timelapsa z zachodu słońca na plaży, zaraz koło recepcji, koło baru. A teraz zaczyna się impreza w pianie w basenie. Tu jeszcze odbywają się jakieś gry i zabawy przed rozpoczęciem produkcji piany do basenu. No i się zepsuło. I nie ma piany. Tak się bawią Malediwy.
Lepiej, żeby z tego nie zjechał. I pomyśleć, że tutaj wczoraj musieliśmy na pieszo iść taki kawał. Oprócz willi na wodzie i willi na plaży są też apartamenty, które widzicie tutaj po lewej. Jest to dużo tańsza opcja i też all inclusive. A tacy oto goście biegają sobie po plaży przed naszą willą w nocy. Są niegroźne i bardzo milutkie. Boją się ludzi i uciekają, jak tylko poczują obecność. A teraz pędzimy na Bar Flying Show, czyli jakieś tam sztuczki barmańskie. Zobaczycie chwilkę, uciekamy na kolację i tak kończymy nasz kolejny dzień pobytu w resorcie Oblu. Już jest 9:00, ale wchodzimy do sklepu Essence Maldives, La Promenade i zobaczymy sobie na kilka fajnych rzeczy. Patrzcie, jak tutaj mają fajne szampaniki. Do kupienia oczywiście. I widzicie te ceny? Shockers. O. Proszę.
Ja nic nie kupuję, ja tylko patrzę.
Aha. No to weź do kasy.
Od patrzenia głowa nie boli.
Oj, porządne, porządne łyżki. A teraz szampanik się chłodzi, popcorn na stole i prywatne kino. No i jednak Sylwia nie żartowała. Wylądowaliśmy z butelką Bottegi kupionej w sklepie, gdzie cały bar jest za darmo, ale nie Prosecco. Na bogato przez świat, to inaczej się tego nie da powiedzieć.
Jesteśmy więźniem tego sloganu.
Tak, jak to Patrzeć mówił, jesteśmy więźniem tego sloganu.
Zdrówko. A tutaj tak na szybko, żebyście mniej więcej mieli obraz tego, jakie są ceny tych wycieczek dodatkowych organizowanych przez hotel. No tutaj mamy na przykład poranne nurkowanie, znaczy nurkowanie, snorkowanie, nie wiem, czy to się tak mówi po polsku, $70 od osoby. Tutaj mamy wycieczkę na oglądanie delfinów z nurkowaniem $150. Tutaj mamy Nurse Shark to jakieś inne rekiny. $200, no tanio nie jest, słuchajcie. Jest dużo tych różnych atrakcji, nie będziemy Was tutaj zanudzać. Wiadomo, że każdy resort ma też inne ceny, więc chodziło nam tylko o to, żebyście tak mniej więcej wiedzieli, jak to wygląda. No ceny.
Do tego są sporty jeszcze motorowe i inne.
Tak.
Jakieś wędkowanie z wody, jakieś tam skutery wodne.
No powiem Wam, z tymi cenami to się nie pierdzielą.
No, kosmiczne.
Godzina $220 za skuter wodny.
O, romantiko kolacja. I ludzie sobie robią na tle twojej kolacji zdjęcia i filmy. Tak jak wcześniej wspominaliśmy, to jest nasza ostatnia noc w tym resorcie i jutro już ruszamy dalej. Więc czas spać. Ale czy na pewno? No jak nie możesz spać, to lądujesz w takim czymś, restauracji, sklepiku i kupujesz skrzydełka kurczaka. Dobra, sprzęcior do sesji się szykuje. Kopiujemy filmiki. Idziemy kręcić dalej. Ale świetne. O, koleżka będzie jadł ze stołu. Sfilmujemy ewenement natury, a mianowicie jest niebieskie, piękne niebo. Tutaj odrobinka chmury i pada. I to jest właśnie pora deszczowa. Tutaj jest jedna chmura. Popada pewnie z 15 minut i przestanie. A tutaj błękitne, piękne niebo nad nami. I tak pada. Niebieskie niebo, chmura, burza. Będzie bardzo mocno padało. Ciekawe tylko przez ile? Pół godzinki, godzina? <laughs> Haha, ale super.
A teraz, żeby nie było, że na Malediwach zawsze świeci słońce. Jak fajnie pada. Cieplutki deszczyk i nadal jest 30 stopni. Cała akcja trwała jakieś 15 minut i z powrotem jest słońce. Czyli podobnie jak w Meksyku.
Area will be, you can stay behind the trampoline. You see that white board?
Dzień bez kajaka, dniem straconym. Przeźroczysty kajaczek. Jakieś rybki tam może się uda znaleźć. Sylwia wiosłuje.
Jak zawsze.
Ja sobie leżę tutaj z tyłu elegancko. A pod wodą. O, stąd będziemy jutro odpływać. I zakończy się nasza przygoda w pierwszym resorcie. A tymczasem zwiedzamy sobie z wody cały resort. Sylwii się już znudziło.
A, namachałam się na tym aerobiku, już mi się nie chce, ręce mnie bolą.
Aerobik zrobiła. Teraz robi kajak i jest wykończona. Także jeszcze może z 10 minutek powiosłujemy, żeby spalić parę kalorii i idziemy na lunch. Podbić troszkę kalorii. No. Taka imprezka, drodzy oglądający, kosztuje $20 za pół godziny i wydaje się to niby krótko, ale te pół godziny jest w zupełności wystarczające. Wręcz za dużo w takim upale, w tym skwarze. Tym bardziej, że możemy pływać tutaj tylko po hotelowej lagunie, więc można to opłynąć raz, dwa. $20, ale plus podatki, a podatki na Malediwach dodają około 21%. Więc zapłaciliśmy 25, bodajże 17 dolara doliczone do rachunku pokoju. Tak to wygląda i wracamy. Dzięki. Kajak był fajny. O, ekipa. Kajak był bardzo fajny, ale chyba jednak wolimy motorowe rzeczy typu jetski czy jakieś motorówki. Chyba to jest bardziej dla nas jakiś większy sprzęt. Ten kajak to taki, tylko się to bujało po wodzie i tyle z tego było.
Bujało. No i w sumie nie było za dużo widać, prawda? Bo nie wiem, czy akurat nie mieliśmy takiego szczęścia, żeby zobaczyć jakieś tam życie podwodne, ale no takie nie za bardzo, nie wiem.
Nie. Tak, tak naprawdę najlepiej wieczorem sobie poglądać różne gatunki rybek i wcześniej rano, czyli 8 do 10, a później południe po południu jest słabo, po południu jest gorsza widoczność, no ale tak naprawdę wszystko się opiera o laguny i rafy. Tak na otwartym morzu, no to rzadko kiedy co jest, szczególnie blisko brzegu. Także pamiętajcie, rano Fajne rybki <laughs> w lagunach szczególnie.
Wieczorem?
Wieczorem wszystko, co wychodzi na żer i rafy koralowe ożywają, ale rafy koralowe to będą dopiero na następnej wyspie, bo jutro z rana tą opuszczamy i jedziemy na wyspę Dhigurah, która jest kompletnie na innym atolu i mamy tam ponad 2 godziny z szybką motorówką. Także zobaczycie to niebawem. Życie podwodne typu duże rekiny, te wielkie manty diabelskie i tak dalej. Będzie naprawdę co oglądać. No i to koniec. To koniec dla nas pierwszej części naszego pobytu. 4 noce w resorcie. Było fantastycznie. Nie spodziewaliśmy się aż tak fajnego resortu. I płyniemy dalej. Właśnie robimy wymeldowanie i ruszamy na wyspę Male, gdzie jest lotnisko. I stamtąd za 1,5 godziny zabierze nas łódka, która pływa pomiędzy lotniskiem a nową wyspą Dhigurah, która jest lokalną wyspą i tam spróbujemy przez 3 noce zobaczyć, jak żyją lokalni ludzie. Coś więcej porobić ciekawych wycieczek, posnurkować. No rano tutaj nikt nie wstaje. 2 osoby na leżakach. I jest już wpół do dziewiątej. A nie, przepraszam, wpół do dziewiątej, zaraz dziewiąta. Ale puściutko prawie. Jedna osoba w basenie. Wszyscy dopiero na śniadanie. A tak naprawdę dosyć wcześnie się kładą spać. Bo o 12 to już DJ przestaje grać i jest po imprezie. To był prawdziwie bajeczny pobyt czterodniowy. Myślę, że nie żałujemy, że nie jesteśmy tutaj dłużej. Tak naprawdę takie 4 noce to jest idealny chyba czas, żeby poznać resort, żeby się nim nacieszyć i no może jeszcze jedną noc byśmy mogli zostać i tyle.
Tak.
I jest trochę nudno na jednej wyspie, dlatego zmieniamy.
Wczoraj o tym rozmawialiśmy, że każdy następny dzień już nie byłby taki ekscytujący, jakbyśmy tu chyba zostali.
Tak, ale jesteśmy bardzo zadowoleni. Wybralibyśmy jeszcze raz ten resort, także super.
No taki krótki pobyt.
Tak.
<laughs>
A na nowej wyspie Dhigurah no to już będzie kompletnie inna bajka, ale to zobaczycie bardzo niedługo.
W następnym odcinku.
A jeśli tego nie robicie, to kliknijcie przycisk subskrybuj, ikonkę dzwoneczka i łapkę w górę. To nam bardzo pomoże, a Wy będziecie dostawać powiadomienia o kolejnych odcinkach. Walizki obsługa wzięła już z naszych pokojów i szykują na łódkę. O tam w tym domku. Teraz na szybko, dlaczego nie braliśmy tutaj domków? Z dwóch powodów. Jeden jest taki, że te domki są bardzo ściśnięte obok siebie. Dwa, nie mają ani basenów, ani jacuzzi, tylko domki w drugim resorcie, o tam po drugiej stronie mają takie małe baseniki, ale to sobie zostawiliśmy na ostatni resort, gdzie są takie naprawdę wypasione, fajne wille na wodzie. Także tutaj strzałem w dziesiątkę okazuje się willa na plaży. Jest naprawdę, naprawdę świetna i chyba nawet fajniej jest właśnie w tej willi na plaży niż w tych domkach, bo mamy dosłownie, jesteśmy naprzeciwko recepcji, naprzeciwko restauracji, barów, z centrum do nurkowania wszystkiego, gdzie tamci ludzie muszą iść przez mostek, jechać samochodzikiem i żeby tu w ogóle dojechać, albo jak zapomniałeś z pokoju czegoś, to jest tragedia i musisz iść bardzo daleko. Te wille są troszkę bliżej, ale też za recepcją. Także polecam te właśnie wille na plaży, beach villa, które są naprawdę w najfajniejszym miejscu w resorcie. A woda? Jak na Instagramie. No i pożegnali nas. Znowu jesteśmy przy nabrzeżu lotniskowym, stąd będziemy odpływać firmą Endheri Boat, która pływa do wyspy Dhigurah na drugim atolu. I nasze walizki się rozpakowują, a tam znowu ten sam, co jak wypływaliśmy z resortu Ritz-Carlton. Jeżeli chodzi o pieniądze, to macie bank malediwski, gdzie można sobie wymienić na lotnisku walutę na malediwskie rupie. Macie też punkty wymiany walut. Jest tutaj sporo miejsc, gdzie można sobie wymienić Walutę waszą na walutę tutejszą. Absolutnie tego nie róbcie. Jak na razie wszędzie preferują dolary amerykańskie, więc weźcie ze sobą po prostu dolary amerykańskie. Warto jest mieć troszkę, troszkę tutejszych pieniędzy, jeżeli używacie jakichś tam państwowych firm, na przykład państwowych promów, które biorą tylko malediwskie, ale jeżeli nie, to skupcie się na dolarach, bo później zostaniecie z walutą, z którą nic nie zrobicie. Grubsze miejsca typu Anantara czy Four Seasons mają takie duże poczekalnie klimatyzowane, jakieś tanie TUI i inne pierdółki, no to mają właśnie One and Only, coś tam, coś tam, to mają tylko takie stanowiska. I tutaj to samo, tego jest od cholery. Różnych resortów, Emerald, Villa, no takie przewijające się nazwy wszędzie. Nawet nasz Oblu ma takie malutkie. I mamy 40 minut do odpłynięcia naszej łódki. Siedzimy na ławeczce, która jest przy samej wodzie. I czekamy na naszą taksówkę. Te lokalne łódki pływają bardzo szybko. Ta była z czterema silnikami po 325 koni każdy i sunęła po oceanie z prędkością blisko 80 km na godzinę. Woda rozbijała się o burtę, wiatr uderzał w twarz i gdzieś przed nami zwisały niebieskie torebki, takie awaryjne na chorobę morską. Zostawiamy za sobą nasz pierwszy resort i ruszamy dalej w stronę zupełnie innej części Malediwów. Przed nami wyspa Dhigurah. Niewielka, lokalna, z zupełnie innym klimatem niż luksusowe resorty. Trochę ekscytacji, trochę ciekawości i ta myśl, że właśnie zaczynamy zupełnie nową przygodę. Na Malediwach każda wyspa ma swój własny rytm, własny zapach, kolor i ludzi, którzy ją tworzą. I to jest w tym najpiękniejsze, że za każdym razem odkrywasz ten raj na nowo. A teraz dopływamy do krótkiego przystanku przed Dhigurah, czyli wyspa Dangeti. Stąd już jest rzut beretem dosłownie 5 minut. To też jest lokalna wyspa, ale Dhigurah jest dużo ładniejsza. Dlatego na tej nie wysiadamy i zdecydowaliśmy się na hotel na Dhigurah, a nie na Dangeti. Dobra, i teraz pan nam zabrał walizki. Żegnamy się z łódeczką. 45 dolarsów z Male lotniska na wyspę i zabiera nas normalnie z hotelu. Kurczę, gościu elegancko, furką.
No i tylko my jedziemy, także tylko po nas przyjechał z hotelu do łódeczki. Nie rezerwowaliśmy łódki przez hotel, tylko rezerwowaliśmy sami bezpośrednio z Andari Boats, dlatego że hotel chciał 67 dolarów, a bezpośrednio 45 od osoby oczywiście.
Od osoby. Tak.
Cała podróż to była niecałe 2 godzinki, on się jeszcze tam zatrzymał na dwóch wyspach. Także o, niektórzy tutaj chodzą pieszo, a my sobie elegancko jedziemy, bo Welsh Beach to jest najlepszy hotel na całej wyspie. Ale tu się dużo buduje. Jakieś place dla dzieci. No faktycznie taka lokalna wyspa.
Będzie się tu działo, tak. No ale powiem Wam szczerze, że od razu widać różnicę.
No.
Resort jednak, a lokalna wyspa to jest taki szok.
Jest przeskok.
No a troszeczkę tak niefajnie, jeśli chodzi właśnie, jak się wpływa do tego portu, tego plastiku trochę dużo widać na tych falochronach. No, muszę o to zadbać troszeczkę bardziej, żeby więcej turystów chyba ściągnąć.
No jest, kurczę. Lokalnie jest trochę tak jak w Wietnamie.
Dziko.
Jest dziko, nie jest jakoś czysto, jest recyklingowo, a nie na wypasie. Ale chcieliśmy te 3 dni tutaj spędzić, 3 noce, żeby mieć obraz prawdziwych Malediwów. Mimo że zostajemy w najlepszym hotelu, to chcemy zobaczyć ich życie. I zobaczyć rzeczy, które są niedostępne w resortach, czyli takie naprawdę fajne wycieczki na snurkowanie i całkiem inne, nienaruszone rafy koralowe. Każdy koniec to tylko początek kolejnej przygody. Właśnie dotarliśmy do miejsca, które dosłownie zaparło nam dech w piersiach. Jedno z najpiękniejszych, jakie widzieliśmy w życiu, ale to zobaczycie w kolejnym odcinku. Przed nami kolejne dni pełne wrażeń, zachodów słońca i chwil, których się nie zapomina. Kliknijcie subskrybuj, żeby przeżyć tą podróż razem z nami. Do zobaczenia już w następnym odcinku.